Dzień dobry, witamy Was w kolejnym Niezbędniku Zamawiającego.
Dzisiaj poruszymy coś, na co wszyscy czekamy, czyli w końcu wybranie tej najważniejszej oferty i opublikowanie informacji do naszych wykonawców, kto wygrał, z kim chcemy zawrzeć umowę i kto dostarczy nam to, czego szukaliśmy w całym postępowaniu.
I zacznijmy od tego wyboru. Przede wszystkim jak już mamy ocenione oferty, co robimy w sekcji przegląd i ocena ofert, co robiliśmy w poprzednich niezbędnikach, to przechodzimy do kolejnej sekcji, którą jest wybór najkorzystniejszej oferty lub też unieważnienie części czy całego postępowania. No i teraz tak, w tej sekcji mamy podział na części postępowania. Jeżeli prowadzimy postępowanie z podziałem na części, to będziemy mieli tutaj tyle wierszy, ile było części w tym postępowaniu. W każdej części mamy do wyboru jednego wykonawcę i system nam proponuje, którego wykonawcę wybrać na podstawie tego, ile punktów dany wykonawca uzyskał. Jeżeli uzyskał największą liczbę punktów, no to jest wytłuszczony i możemy wybrać tego konkretnego wykonawcę, stawiając przy nim znaczek, no i po prawej stronie zaznaczając też datę decyzji i ewentualne uzasadnienie. Te czynności są konieczne do wprowadzenia, żebyśmy potwierdzili wybór najkorzystniejszej oferty, czyli zaznaczenie, który wykonawca w danej części wygrywa, podanie daty decyzji i ewentualnie opcjonalnie wprowadzenie uzasadnienia. Po tych kilku krokach klikamy przycisk zatwierdź i tym samym potwierdzamy sobie, że w tej części postępowania wybraliśmy najkorzystniejszą ofertę. A co w sytuacji, kiedy oferta nie może zostać wybrana jako najkorzystniejsza, bo na przykład ma rażąco niską cenę albo wartość tej oferty przekracza kwotę przeznaczoną na sfinansowanie zamówienia? Wtedy system odnotowuje ten stan i przy danych ofertach zaznacza taki myślnik i dzięki temu cała ta oferta jest wyszarzona. Nie da się jej wtedy zaznaczyć jako najkorzystniejsza oferta. Jak najedziemy sobie na ten myślnik, to system nam pokaże komunikat, dlaczego tego nie można dokonać. No ale jest to po prostu systemowo zablokowane. Kiedy oferta nie może być wybrana, to system nie pozwoli na wybór tej oferty i trzeba wykonać jakąś akcję, dzięki której ten wybór będzie możliwy, na przykład zwiększenie kwoty, no albo uzyskanie wyjaśnień od wykonawców, czy też w ostateczności po prostu unieważnienie części.
Oczywiście tutaj też nie musicie się martwić takimi rzeczami jak niepotrzebne komunikaty, ponieważ żaden z wykonawców nie dostanie o tym powiadomienia. Do momentu, do którego wy jako zamawiający nie opublikujecie informacji, o której zaraz będziemy Wam mówić, wszystko, co robicie w systemie, zostaje w systemie. Także możemy być spokojni. Natomiast idąc dalej, gdy już mamy oferty wybrane bądź też przeanalizowane, zastanawiacie się nad wyborem i chcecie sobie na przykład pewne rzeczy usprawnić, wyżej mamy wyszukiwarkę. Możemy sobie wyszukać tam po decyzji, którą już teraz daliśmy naszej ofercie, jeżeli taka oferta już posiada decyzję, lub na przykład wyszukać po konkretnej części, jeżeli tych części mamy sporo.
Idąc dalej, po prawej stronie mamy takie dwie akcje. Pierwsza z nich to utwórz rundę. Zdarzyć się może tak, że wasze oferty uzyskają ten sam bilans oceny punktowej i wymagana będzie na przykład runda ofert dodatkowych. To właśnie w tym miejscu tworzymy taką rundę, tak samo jak w tym miejscu możemy utworzyć aukcję. Natomiast jeśli chodzi o tworzenie tego typu rzeczy, o nich będzie specjalny, dedykowany odcinek, także stay tuned i obserwujcie nasz kanał tak, żebyście niczego nie przegapili. Idąc dalej, po prawej stronie mamy jeszcze jedne akcje dodatkowe. Po rozwinięciu tych akcji widzimy po pierwsze możliwość zaktualizowania kwoty na sfinansowanie zamówienia, co może się nam przydać, gdy chcemy ten myślnik usunąć przy konkretnej ofercie, bo na przykład znaleźliśmy jakieś dodatkowe pieniądze, które pomogą nam w sfinansowaniu tego przetargu. Natomiast kolejną rzeczą, którą tam widzimy, jest możliwość unieważnienia wszystkich części, do których oferta nam po prostu nie wpłynęła, żeby nie robić tego ręcznie w przypadku, gdy mamy tych części sporo, wybieramy po prostu tą akcję i dzięki temu system sam unieważnia nam konkretnie te części, w których oferty się nie znajdują.
Zgodnie z ustawą po wyborze najkorzystniejszej oferty musimy jeszcze opublikować informację o tym wyborze, więc jeżeli już sobie postanowimy, która oferta jest najkorzystniejsza, no to musimy świat poinformować o tym, kto wygrał w naszym przetargu. I to robimy w kolejnej sekcji. Publikacja informacji o wynikach nie odbywa się w dokumentacji, ale jest na to specjalne miejsce. To miejsce nazywa się publikacja informacji o wynikach. I w tej sekcji należy załączyć dokument mówiący o tym, który wykonawca wygrał w danej części. I tutaj uwaga, nie trzeba wybierać ofert we wszystkich częściach, a dopiero potem przechodzić do publikacji informacji o wyborze. Możemy to robić pojedynczo. Jeżeli znamy już wykonawcę, który wygrał w części pierwszej, możemy zamknąć wybór w części pierwszej, potwierdzić i opublikować informację o tym wyborze właśnie w tej sekcji, a potem wrócić sobie do wyboru ofert w kolejnych częściach. Jeżeli mamy już wybraną ofertę, to w tej sekcji należy w konkretnym panelu dołączyć dokument mówiący o wyborze najkorzystniejszej oferty. W tej sekcji mamy takie właśnie panele, każdy jest przypisany do konkretnej części postępowania lub mamy wszystko złączone w jeden panel, jeżeli wybraliśmy sobie oferty już w wielu częściach. Ten panel należy rozwinąć, po prawej stronie jest taka możliwość, i dodać dokument z wyborem najkorzystniejszej oferty. Tego dokumentu nie musicie tworzyć. System generuje Wam taki plik. Po prawej stronie macie taką ikonkę drukarki i możecie sobie w formie edytowalnej w Wordzie pobrać dokument z wyboru najkorzystniejszej oferty, przejrzeć go, dopisać coś swojego, coś zmienić, jeśli jest taka konieczność, i dołączyć go do platformy tutaj przez opcję wybierz plik. Po dodaniu tego dokumentu konieczne będzie jego opublikowanie, a do tego służy ikonka po prawej stronie, ta strzałka taka w prawy górny róg skierowana. Po użyciu tej ikonki dokument zostanie opublikowany, wy spełnicie obowiązek ustawowy i sekcja będzie zaliczona.
To ja mam pytanie. Zdarzyć się może tak, że ci nasi wykonawcy zostaną wybrani, powiedzą, że jest ok, my opublikujemy informację o wyniku, a oni odstępują od zawarcia umowy, bo coś się wydarzy. No i co wtedy?
No świat się wtedy nie kończy, mamy na to rozwiązanie. Po pierwsze wycofujemy taki dokument, możemy wycofać taki dokument z wyboru najkorzystniejszej oferty. No i tym samym sekcja znowu zrobi nam się na czerwono, więc wracamy do sekcji wcześniejszej, czyli wybór oferty i unieważnienie i tam wybieramy przycisk zmień wybór w tej części, w której nastąpiła ta roszada. Po użyciu tego przycisku zmień wybór system umożliwi nam postawienie krzyżyka przy innym wykonawcy. Zaznaczamy wtedy innego wykonawcę, tylko żeby to zrobić, to też trzeba się cofnąć jeszcze o jedną sekcję, mianowicie do punktacji, no bo jeżeli wykonawca zrezygnuje nam, no to z jakiegoś powodu, więc wtedy w sekcji dotyczącej przegląd i ocena ofert ustawiamy konkretny status tej oferty. Dzięki temu w sekcji dotyczącej wyboru system nam już tej oferty wybrać nie pozwoli, a my będziemy sobie mogli spokojnie wybrać ofertę, która powinna zostać wybrana. No i powtarzamy procedurę. Wybieramy ofertę, data decyzji, potwierdzamy i publikujemy informację o wyniku postępowania, a wszyscy zainteresowani postępowaniem dostają o tym stosowną informację mailową.
I to wszystko, co mieliśmy dla Was w tym odcinku. Już jesteśmy prawie że przy końcówce, niebawem będziemy kończyć nasze postępowanie, więc zostańcie z nami i do zobaczenia za tydzień.